I hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale i w dzisiejszym filmie, lecz tym razem nie z Callofduty, kompletnie nie z Callofduty, odskakujemy od Callofduty i coverujemy najnowsze informacje w gamingu. A więc, tak jest, jak już to widać po tytule, Sony potwierdziło kontroler do P S pięć, czyli tak zwany Dualshock pięć. Jak na tą chwilę oczywiście mamy P S cztery konsolę, którą jest najnowszym, e, produktem, najnowszą konsolą od Sony. Jest to oczywiście Dualshock cztery, a teraz wraz, gdy oczy-, oczywiście otrzymujemy najnowszą konsolę PlayStation pięć, otrzymujemy także kontroler do piątki, czyli Dualshock pięć. I właśnie o tym sobie dzisiaj porozmawiam, ponieważ Sony oficjalnie potwierdziło, y, wygląd, mamy wygląd pada oraz powiedzmy jego małe możliwości, a więc bez kolejnego przedłużania przechodzimy do filmu. A więc na pierwszy rzut oka ten pad praktycznie można powiedzieć jednym zdaniem się nie zmienił, ponieważ nawet to Sony powiedziało oficjalnie, pad jest nieco zmie-, delikatnie pozmieniany tu i tam, lecz wciąż zachowuje tą formę PlayStation cztery, formy pada Dualshock cztery, więc generalnie pad, jeśli chodzi o na pierwszy rzut oka, nie jest zmieniony, lecz potwierdzili, że jest o wiele grubszy, jest o wiele cięższy, coś w stylu powiedzmy Xboxa, że to jak widać ten wygląd jest taki załukowany. Czyli generalnie mam to na myśli, że gdy weźmiecie pada od Xbox, od Xboxa, jest gruby, ciężki, czujecie, że go macie w rękach i generalnie jest taki, wiecie, załukowany. Gdy podniesiecie pada od P S cztery, no ten pad jest po prostu prosty, złożony i tyle, nie? Wiecie, o co chodzi. <clears throat> Jak to z tymi memami, że wiecie, pad od Xboxa jest krzywy, od P S cztery prosty. Lecz nie w tym oczywiście rzecz. Tutaj szacunek dla <clears throat> wszystkich graczy na Xboxie, yy, oraz oczywiście dla wszystkich szacunek dla wszystkich graczy na P S cztery. Ja także jestem użytkownikiem P S cztery. E, planuję kiedyś posiadać też od oczywiście Xboxa, jakby nie jestem zbytnio Xboxem gracza, tyle co grałem na trzysta sześćdziesiąt, nigdy na One. Niektóre oczywiście gry lepiej działają na One, niektóre na P S cztery i tak dalej. A tłumaczę się, ponieważ nie chcę tutaj żadnych mieć urazy do niego, y, do wszystkich oczywiście podchodzimy z szacunkiem. A więc, przechodząc do pada, a nie gadając o pierdołach, jak już mówiłem, Sony potwierdziło, że pad jest o wiele grubszy i cięższy, co nie oznacza, że to jest jakiś minus, ponieważ pada musisz czuć tak naprawdę, żeby żeby nim swobodnie grać, żeby nie był też za ciężki, nie za letki. Niektóre pady, że tak powiem, modyfikowane, czy to P C-ów i tak dalej, innych firm mają różnorodne na przykład ustawienia, że pad ma być cięższy, mają właśnie takie ciężarki, które sprawiają, że jest lżejszy, zdejmujesz i nakładasz, lecz w tym przypadku do P S cztery będziemy mieli nieco cięższy niż P S cztery, zauważalnie, lecz minimalnie, więc tutaj taka mała zmiana. Kolejna rzecz, light bar został usunięty. Jak ktoś nie wie, co to jest light bar, light bar to jest ten właśnie, te, te światło, które się wy-, wydobywa z naszego pada z boku, po drugiej stronie, jak go trzymacie, macie właśnie takie światło, które moim zdaniem jest bardzo przyjemne i w wielu grach właśnie twórcy gier, gdy robią gry, t-, wykorzystują to światło, chociażby w G T A macie, gdy was goni policja, wasze światło świeci na niebiesko-czerwono i wiele gier to wykorzystuje, chociażby Black Ops cztery, e, nie wiem, świeci się na pomarańczowo, ponieważ wiecie, to jest kolor Black Opsa <clears throat> generalnie pomarańczowy, a gdy gracie w Red Dead Redemption, z kolei macie na przykład tło czerwone, no to macie oczywiście czerwony kontroler, więc ten lightbar był używany przez wiele twórców, lecz nie przez dużą ilość, dlatego Sony postanowiło usunąć ten lightbar i to nie ze względu na, na to, że gracze tego nie chcieli, tylko właśnie, że twórcy tego nie, wy-, nie wykorzystywali, więc tak naprawdę ta opcja się marnowała i moim zdaniem ja jestem naprawdę zawiedzony, to jest, to jest dla mnie szok, bo ja na przykład, ja na przykład jestem ogromnym fanem tego lightbara i zawsze jak, nie wiem, zgaszę światło w nocy, czegoś szukam, czy coś szybko chcę sięgnąć, to zawsze tym padem mogę sobie poświecić, lecz w tym przypadku pff, tak nie będzie, naprawdę, aż się smutno robi, więc no niestety. Oni ogólnie, jak już mówiłem, uznali, że nikt tego nie używa, moim zdaniem to jest bez sensu, ponieważ zaraz wam coś powiem śmieszniejszego i zaraz właśnie wrócimy do tego lightbara. Kolejna rzecz, z mikro, mikro U S B port został zmieniony, więc mikro U S B port nie będzie istniał. E, mamy zamiast tego U S B C port, to jest U S B C, czyli to jest po prostu nowsza generacja U S B. Jakby ja mam w przypadku tym właśnie telefon, który używa, e, U S B C, to jest po prostu nowsza wersja U S B i tyle. W tym przypadku na P S cztery mamy U S B mikro, a teraz oczywiście będziemy mieli, e, U S B C i generalnie mikro to jest, ja mam na myśli te, wiecie, zwykłe, standardowe, e, wejście chociażby do telefonów, jak macie mm, ładowane, lecz w tym przypadku właśnie C i zauważyłem, że właśnie większość telefonów już używa U S B C, to jest jakby nie, nie dużo się o tym słyszy w wejściu, lecz tak, do P S, e, P S pięć nie będziecie, do kontrolera P S pięć nie będziecie mieli, nie będziecie mogli użyć tego samego kabla, aby podładować tego pada, więc miejcie to na uwadze. U S B C port jest po prostu lepszym, lepiej, lepiej szybciej ładuje i tak dalej. No wiadomo, technologia, idziemy do przodu, prawda? A i miejcie na uwadze, że te informacje były coverowane, lecz te informacje wtedy były nieoficjalne, lecz w tym przypadku są oficjalne, bo jak już mówiłem, Sony to potwierdziło i generalnie można powiedzieć, że w dzisiejszych czas-, czasach wszystkie nieoficjalne informacje są oficjalne, ale nieoficjalnie, <laughs> jeśli ma to jakiśkolwiek sens. Wiecie, o co chodzi, jakby te wszystkie informacje z wielu, e, o wielu grach i wielu różnych tutaj informacjach z gamingu, czy to chociażby nawet nie z gamingu, się sprawdza, więc takie już mamy czasy. Wracając do tematu, tak jest, triggery. Triggery są znacznie zwiększone, e, jakby będzie, będzie je bardzo gracz znacznie bardziej odczuwał, szczególnie gdy gra w takie gry, gdzie masz dużo strzelania. Właśnie gdy będziesz używał tych triggerów, te triggery podobno mają jakoś tam imersywnie inaczej oddziaływać, czyli generalnie gdy ty strzelasz z broni, będziesz czuł tym triggerem, że strzelasz z broni palnej, załóżmy. A gdy będziesz używał łuku, no to będziesz oczywiście czuł różnicę, ponieważ wiecie, łuk to nie jest broń palna, to jest bardziej broń miotana, naciągasz strzałę, będziesz czuł, że ta strzała jakby leci, wiecie, to takie tam pierdołowate, lecz to taka ma być tam imersja tych triggerów, więc zobaczymy, co tak naprawdę z tym Sony zrobi i zaplanuje, lecz to są właśnie te informacje, które nam podają. Powiedzmy, One są takie specyficzne, że ich aż dosłownie nie da się zrozumieć. Lecz e, przechodząc do kolejnej rzeczy, e, konsola ma podobno wyjść, to jest oczywiście, ta informacja już jest niepotwierdzona, to są plotki, a jak wiecie, plotki się sprawdzają. Konsola ma wyjść na październik lub listopad e, dwa tysiące dwudziestego, czyli powiedzmy, e, tak jak w sumie oni zapowiadali, że podobno ma wyjść, wiecie, na tam trzecim lub drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego, więc powiedzmy, no teraz mamy zaraz, y, mamy listopad, grudzień, no i mamy dwa tysiące dwudziesty, powiedzmy, najbardziej prawdopodobny jest trzeci kwartał, ponieważ P S cztery wyszło w trzecim kwart-, kwartale, czyli, czyli na jesień, lecz też są plotki, że wychodzi właśnie na holiday, czyli wiecie, na okres wakacyjny, tam wiecie, ten czerwiec i tak dalej, jakby koniec drugiego kwartału, więc zobaczymy, jak to będzie z tą datą premiery. Jak już mówiłem, to jest niepotwierdzone, dlatego tak o tym spekulujemy. Kolejna informacja o padzie, tak jest. Touchpad. Touchpad, touchpad został ulepszony, nie wiemy w jaki sposób, lecz to jest właśnie jedna z rzeczy, która, e, którą P S cztery wprowadziło i która jest moim zdaniem bardzo fajna. Pozostała wciąż przy konsoli P S pięć, więc moim zdaniem to jest bardzo tutaj fajna informacja, ponieważ dużo deweloperów, dużo właśnie twórców, którzy tworzą gry na konsolę, e, wciąż używają tej opcji i gracze też oczywiście uwielbiają touchpad. To jest powiedzmy jedna z najlepszych funkcji, jakie, jakie oczywiście P S cztery nam dało. Kolejna rzecz, głośnik. Głośnik został ulepszony i teraz właśnie ta rzecz, o której wspominałem i mówiłem, że się po-, z niej pośmiejemy. A więc głośnik został ulepszony i co jest bardzo ciekawe, y, że oni powiedzieli, że u, fajnie, głośnik normalnie został ulep-, tak wiecie, u-, ulepszony, wszyscy się cieszą, jakby głośno, głośno było o tym, nie, że, że głośnik jest fajny i tak dalej, ulepszony, ma lepszy dźwięk, e, ale naprawdę dajcie mi znać, tak szczerze, dajcie mi znać w komentarzach, ilu z was używa głośnika w kontrolerze w P S cztery, ponieważ w P S cztery on jest, lecz ja osobiście mam go wyłączonego, ponieważ mnie to strasznie irytuje. E, ja gram na słuchawkach, nie jestem jakimś takim luźnym graczem, który umie grać na monitorze czy na T V, na głośnikach T V, więc jakby wiecie, ja jestem graczem, powiedzmy, mogę powiedzieć przynajmniej dla siebie, jestem profesjonalnym graczem, który właśnie gra na headsecie, liczy mu się jakość audio w headsecie i tak dalej, jakość mikrofonu. I generalnie właśnie pytanie, ilu z was używa głośnika w kontrolerze, bo ja na przykład, mi to by strasznie przeszkadzało, no chyba że gram dla fanów, włączę sobie czasem jakąś grę, zobaczę, czy ten głośnik działa, jak on działa i tak dalej. Lecz to jest bardzo fajne, bo <laughs> oni powiedzieli, że lightbar nie jest używany. Jakby, co? Przecież ja uwielbiam lightbar, nie wiem, wy dajcie znać, czy lubicie właśnie ten, te światło, które się wydobywa z, P, z waszego kontrolera. Naprawdę, moim zdaniem to powinno zostać wciąż w kontrolerze P S pięć, a właśnie ten głupi głośnik powinien zostać usunięty dosłownie z kontrolera. To jest, to jest moim zdaniem bez sensu, jak oni na odwrót robią właśnie dlatego. Jestem trochę zdenerwowany i wkurzony, czemu oni tak postępują, że nie ma tego lightbara, a będzie ten głupi głośnik, którego nikt nie używa. Tak czy inaczej, nie przedłużając oczywiście dzisiejszego filmu, chciałem właśnie przekazać wam tę informację, jako że coverujemy najnowsze informacje w gamingu oraz oczywiście najnowsze informacje w Callofduty, chociażby Black Ops czy najnowszego ModernWarfare. I w tym tygodniu jest już update jeden kropka zero dziewięć, jak już mówiłem w poprzednim filmie o Callofduty, lecz ten film oczywiście jest o, tutaj najnowszych newsach, więc tego nie chcę mówić, lecz przypominam dla wszystkich graczy, ponieważ większość tutaj widzów na moim kanale jest z oczywiście Callofduty i przypominam, jeśli chodzi tutaj o konsolę wciąż P S, P S pięć, o kontroler do P S pięć, Google Stadia jest trzeciego grudnia i podobno ma coś tam jeszcze Sony pokazać, więc bądźcie, bądź, bądź, bądźcie czujni. E, oczywiście subskrybuj kanał, jeśli chcesz otrzymywać najnowsze informacje, jeśli jesteś tutaj nowy i myślisz, że za-, że zasługuje na tą subskrypcję, aby wam oczywiście przekazywać te najnowsze informacje w gamingu, czy to chociażby o nowej konsoli, nowych grach i tak dalej. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie, no i co? Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych. Na razie, Makler out.
Op four eliminated.